Dzień dobry, Paulina Król, Agencja Smolar. Dzisiaj jest trzynastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Przed nami trzecie losowanie nagrody miesięcznej w loterii Samsung SmartThings. Na Państwa ekranach widoczne są już parametry losowania, które przed chwilą skonfigurowałam. Dzisiaj losujemy laureata nagrody miesięcznej, którą jest odkurzacz Samsung Bespoke Jet A I Ultra oraz laureata rezerwowego. Życzę Państwu wszystkim powodzenia i przystępuję do losowania. Miło mi poinformować, że laureatem nagrody miesięcznej zostaje uczestnik o numerze I D osiem dziewięć dwa siedem. Pierwsze trzy cyfry numeru telefonu to sześćset jeden, natomiast trzy ostatnie, trzy, trzy ostatnie cyfry numeru telefonu to czterysta trzynaście. Początkowe cyfry numeru paragonu to P L dwadzieścia pięć zero sześć dziesięć myślnik pięć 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 trzy cztery cztery zero ukośnik zero cztery dwadzieścia jeden. Laureatem rezerwowym zostaje uczestnik o numerze I D dziesięć cztery dziewięć sześć. Pierwsze trzy cyfry numeru telefonu to pięćset osiemnaście, a trzy ostatnie cyfry numeru telefonu to siedem siedem siedem. Numer paragonu to par ukośnik sto trzy ukośnik sześć ukośnik S B P myślnik P zero jeden ukośnik dwadzieścia dwadzieścia pięć. Dziękuję bardzo za dzisiaj i zapraszam do udziału w kolejnych losowaniach.